Hej wam, tu Owsikuss! I oto moje top pięćdziesiąt najbardziej ulubionych gier. Nie są to wszystkie gry, które chciałbym, żeby tu były. Na pewno o wielu zapomniałem. Na pewno wiele nie załapało się na tą listę, ale nadal są fajne. Ale nic na to nie poradzę. pięćdziesiąt to i tak dużo. Podczas gdy ludzie tworzą top dziesięć. Tak więc usiądźcie wygodnie i obejrzyjcie moją listę. W tą grę mogłem grać bez końca. Kiedyś odkryłem ją u mojego siostrzeńca i grałem w nią całymi dniami. Harry Potter Quidditch World Cup. Naprawdę świetna, dynamiczna gra. Dość stara, bo wydana chyba około dwa tysiące trzeciego, dwa tysiące czwartego. Ale naprawdę bardzo dobra gra. Polecam wam. No, tylko pięćdziesiąte miejsce, bo jest wiele, wie-, wiele lepszych gier. Zombie. Oczywiście, że zombie są fajne. Nie widzicie sukcesu Left four Deada? Jeszcze w niego nie grałem, bo jeszcze go nie kupiłem. I żałuję. Ale na pocieszenie mam darmowy mod do Half-Life'a dwa. Zombie Panic. Jesteś gościem, zbierasz bronię, zabijasz zombie. Proste. Ale jakie wciągające. Może kiedyś kupię sobie Left four Deada, ale jeszcze nie teraz. Seria Adventure Island, nazywana kiedyś przeze mnie Bobaskiem, tak pieszczotliwie, była naprawdę fajna. Najbardziej podobało mi się to, że można było jeździć na jakichś stworzonkach. Jaką to dawało frajdę. Ale była trudna. I czasami trochę głupia. Ale naprawdę fajna gra. Tetris. Jedna z nielicznych gier logicznych, która mi się podoba. Zasada jest prosta. Klocki spadają z góry, trzeba je ułożyć. Jeśli ułoży się je w linię, znikają. Ale jest w niej coś tak wciągającego, że nie można się od niej oderwać. Szczególnie lubię ten gen Tetrisa, czyli tego, który leci teraz w tle, ale i różne spin-offy, które z niego powstały, na przykład doktor Mario, no widać.
Bardzo nośny temat. I pomyśleć, że wymyślił go Rusek. Dodatkowo było tam coś takiego jak Co-op Mode, którego jeszcze na starym Pegasusie nie docenialiśmy, ale możliwość zagrania w dwie osoby razem, nie przeciwko sobie, tylko ze sobą, była bardzo ciekawa. Jet Set Radio. O mój Boże, co za świetna gra. Dynamiczna jazda na rolkach, sprejowanie, fenomenalna muzyka, naprawdę, której słucham sobie do dziś. Niestety w Polsce mało znana gra, bo wyszła na Sega Dreamcasta, który u nas prawie się nie pojawił. Możliwe, że coś było, ale niezbyt, bo dominowało P S dwa, które też jest dobre, ale, ale Jet Set Radio też jest dobre. Super Mario Crossover. Ile można grać w zwykłe Mario? No niezbyt długo. Chociaż pamiętam je z dzieciństwa, ale nie chciałbym do niego wrócić. Nie w takiej postaci jak kiedyś. Na szczęście mamy alternatywę. Super Mario Crossover, czyli możliwość zagrania w nasze stare Mario nowymi postaciami, takimi jak Mega Man, Ryu Hayabusa, Samus i inne. I naprawdę fajnie się gra. Co z tego, że to gierka flashowa? Sonic Unleashed na P S dwa. Uuu. Połowa tej gry jest świetna, połowa gry się. Świetna jest połowa, gdzie biega się po prostu zwykłym Soniciem. A te gówno z wilkołakiem najchętniej bym wyrzucił. Co nie zmienia faktu, że to nadal jest dobra gra i warto w nią zagrać. Jeszcze lepiej by było zagrać na next-genowych konsolach, ale na razie ich nie mam. Sad face.
Dragon Ball Z Budokai trzy. Jak macie kogoś, żeby pograć, to naprawdę świetna gra. Łatwo się gra, ale jest tak fajnie, że warto zagrać, naprawdę. Throne of Darkness. Klon Diablo, co tu dużo mówić. Ale miał takie możliwości modyfikacji broni, że od razu mi się spodobał. Kiedyś kolega przyniósł mi tą grę, pograłem i musiałem ją kupić. I jakimś cudem znalazłem ją w kiosku w jakiejś gazecie, ale nie pamiętam w jakiej. I wciągnęła mnie na długie, długie dni. Właściwie pograłbym sobie w nią i dziś. Touhou osiem. Ta gra naprawdę jest trudna. Jesteś ty i są tysiące pocisków, które lecą na ciebie. Proste zadanie. Ominąć pociski i zabić tych, którzy je wytwarzają. Ale ile wprawy to wymaga, ile ćwiczeń i dlatego chcę się do niej wracać, że o, teraz mi się uda, teraz już wiem, że z tej strony wyjdzie coś i go zabiję. Dodatkowo świetny soundtrack pasujący do gry. Jeśli jesteście czteroręką małpą albo Japończykiem, polecam zagrać na najwyższym poziomie trudności.